Rozwój Szczecina, a także okolic jest widoczny gołym okiem. Mechanizmem, który zdecydowanie sprzyja temu rozwojowi, jest mechanizm zintegrowanych inwestycji terytorialnych Szczecińskiego Obszaru Metropolitalnego. Ostatnie lata przyniosły prawdziwy inwestycyjny wybuch. Zobaczcie, co udało się zrealizować.
Zintegrowane inwestycje terytorialne pozwoliły na całym obszarze naszej metropolii realizować zadania pewnego rodzaju, czyli wspólne planowanie, wspólne inwestowanie i przez to ten duży krok do przodu nie w jednym miejscu, tylko obszarowo na całym terenie. Dla przykładu takie sztandarowe projekty to ścieżki rowerowe czy węzły przesiadkowe. Najważniejszym obszarem inwestycji jest mobilność.
Ta nowa jakość zarówno z podziemi, jak i z tego układu pod nawierzchnią Alei Wojska Polskiego oraz samym Wojska Polskiego, to będzie zupełnie inny standard. To jest w ogóle ta inwestycja, która... Wiele inwestycji, które są w mieście w tej chwili się toczą, możemy sobie mniej więcej wyobrażać ich kształt, jak one będą istniały, są mniej więcej na mapie, na płasko, dla nas do wyobrażenia w wizualizacjach. Ta inwestycja, dopóki się na niej nie jest, trudno sobie uzmysłowić jej skalę i rzeczywiście to będzie ogromna skala i ona bardzo zmieni Szczecin komunikacyjnie i nie tylko, więc to jest coś, co ważne, aby się skutecznie odbyło, a tak patrząc w tej chwili na to, co za nami, widać, że ku temu szanse są. Wakacje przyszłego roku, mam nadzieję, że po wakacjach, czyli na wrzesień, jeździmy, korzystamy i mamy ten transport zintegrowany.
Wybudowaliśmy kilkanaście kilometrów ścieżek rowerowych. Ta komunikacja między Policami a Szczecinem już była przed zintegrowanymi inwestycjami. Chodziło o połączenie miasta Police z Trzebieżą. Między miejscowościami Police a Trzebież zakłady chemiczne i tu ta komunikacja. Stąd 10 kilometrów nowej ścieżki od Polic do Trzebieży. Wcześniej odcinki w dzielnicy Polic Jasienica, w Niekłończycy należało połączyć ścieżką wzdłuż drogi wojewódzkiej i Właśnie zakończyliśmy realizację ścieżki łączącej już Trzebież z Policami. W samych Policach też zintegrowane inwestycje terytorialne wsparły finansowo ponad 3 km ścieżki rowerowej.
Zaczynam się poruszać rowerem, bo teraz jest to bezpieczne poruszanie się. Do tej pory bałam się jednak jeździć po tych ruchliwych drogach. W momencie, kiedy została wybudowana ścieżka, która jeszcze jest ciągle cały czas w budowie, zaczynam się poruszać, ale widzę, że po tej ścieżce przemieszcza się już bardzo dużo osób. W ramach zintegrowanych inwestycji gmina realizowała inne zadania, jak modernizacja szkoły, ale również bardzo potrzebnych dróg dla przedsiębiorców. To było właśnie połączenie dróg krajowych z drogą gminną, po to, żeby właśnie rozwijał się u nas również przemysł drobny. Bardzo zabiegamy o to, żeby właśnie infrastruktura, która jest niezbędna dla mieszkańców do bezpiecznego poruszania się, przemieszczania, do bezpiecznego dojazdu dzieci nawet do szkół, była rozbudowywana.
Mamy już zakończony projekt w okolicach ulicy Pomorskiej. Tam powstała infrastruktura w rejonie, w której funkcjonuje wiele małych i średnich przedsiębiorstw. Wybudowaliśmy tam zarówno drogę, jak i infrastrukturę podziemną, która w efekcie ten obszar uczyniła zdecydowanie lepszym dla prowadzenia tam działalności gospodarczej. Projekt jest już zakończony, możemy się cieszyć jego efektami. A obecnie prowadzimy chyba najważniejszą inwestycję, jedną z najważniejszych inwestycji obecnie w Gryfinie, czyli budowę centrum przesiadkowego. Obejmuje ona ulicę Kolejową Sprzymierzonych i 1 Maja, czyli okolice bezpośrednio przy naszym dworcu kolejowym. Jest to inwestycja towarzysząca dużemu projektowi Szczecińskiej Kolei Metropolitalnej i towarzysząca tym pracom, które wykonują polskie linie kolejowe już na samych peronach w obrębie nieruchomości kolejowej. Wszystko ma służyć temu, aby ten transport publiczny uczynić jeszcze bardziej atrakcyjnym.
Stoimy na miejscu największej inwestycji w Goleniowie, ale największej inwestycji dzięki ZIT-om, czyli przebudowie dworca kolejowego, centrum przesiadkowego w Goleniowie. Potężna inwestycja, największa tutaj w historii, jaką prowadzimy. Bardzo mnie to cieszy, bo to jest nie tylko wizytówka Goleniowa, bo jesteśmy na dworcu tak naprawdę, ale również najbardziej funkcjonalne miejsce, czyli tutaj Przyjezdni, odjeżdżający się spotykają tutaj, muszą dotrzeć do tego miejsca, żeby móc załatwiać swoje sprawy. I to jest inwestycja, która jest szalenie potrzebna dla Goleniowa. Chcemy wybudować centrum przesiadkowe z rozmachem, które będzie służyło przez wiele, wiele lat i które będzie łączyło funkcje różnych środków transportu i również różne funkcje społeczne, bo dzięki tej inwestycji cały ten teren się przeobrazi. To nie jest tylko nasza inwestycja w dworzec, tylko cały ten kwartał miejski, jakim jest to miejsce. Czyli to będzie nowa siedziba kultury, dzięki funduszom z RPO to będzie nowa jakość mieszkaniowa, które powstają tutaj już nowe bloki. Nikomu już nie będzie przeszkadzało to, że jest dworzec, bo to już nie są te dworce, które były kiedyś, gdzie szum lokomotyw, huk przeładunku był nieznośny. W tej chwili to są zupełnie inne standardy, tak jak powiedziałem, więc tu powstaje nowe miasto. To zintegrowanie to jest między innymi połączenie z drugą stroną miasta. Na dzień dzisiejszy nie ma możliwości przedostania się na tą drugą stronę. To ma być spięte w przyszłości przejściem podziemnym albo nadziemnym, to jeszcze będzie rozstrzygnięte, tak żeby z obu stron był jak najbardziej dostępny ten dworzec. Ale to nie tylko funkcje transportowe, ale również korzystanie z galerii, która jest obok handlowej, czy z taksówek, czy z miejsc postojowych. Te wszystkie rzeczy mają jedną wspólną cechę. Integrujemy je.
Za moimi plecami znajduje się Zintegrowane Centrum Przesiadkowe im. Sławomira Pajora. Jest to projekt bardzo ważny z punktu widzenia rozwoju miasta, ale również rozwoju szczecińskiego obszaru metropolitalnego. Jest to projekt, który w jakiś sposób porządkuje dosyć skomplikowaną sytuację komunikacyjną dotyczącą miasta, jak również samego regionu. Centrum pomyślane jako miejsce, w którym integrują się wszystkie formy transportu dostępnego na terenie miasta, więc przede wszystkim komunikacja miejska, prywatni przewoźnicy również realizują swoje przejazdy z tego miejsca. Znajduje się tutaj duży parking, w realizacji w tej chwili również park and ride. Ale co ważne, jest to miejsce, które jest styczne z dworcem kolejowym. I ta integracja tutaj została osiągnięta i będzie dalej realizowana. Jest to projekt, który jako jeden z pierwszych w szczecińskim obszarze metropolitalnym rozwija właśnie tego typu infrastrukturę, która służy przede wszystkim mieszkańcom.
W ramach zintegrowanych inwestycji terytorialnych w Świnoujściu realizujemy trzy inwestycje. Pierwszą inwestycją jest budowa dróg rowerowych celem dojazdu do węzła przesiadkowego.
To jest inwestycja najbardziej zaawansowana. Z 5 odcinków, które podlegały dofinansowaniu, w tej chwili zrealizowaliśmy już 3. Pozostałe 2, czyli budowa ścieżki rowerowej wzdłuż ulicy Barlickiego na wyspie Wolin oraz budowa ścieżki rowerowej wzdłuż ulicy Jachtowej po stronie wyspy Uznam. Drugą inwestycją jest sama budowa węzła przesiadkowego. Jest to tak naprawdę duży dworzec promowo-kolejowo-autobusowy, położony tuż przy przeprawie promowej. I dodatkowo będziemy budowali parkingi, tak aby osoba przyjeżdżająca do Świnoujścia czuła się komfortowo w każdej sytuacji, dostała kompleksową informację. A trzecią inwestycją i tak naprawdę największą inwestycją jest rewitalizacja terenów powojskowych celem budowy Centrum Usług Mulnik. To jest taka strefa inwestycyjna, gdzie zamierzamy ulokować małych i średnich przedsiębiorców.
Stare Czarnowo zrealizowało doskonałą ścieżkę rowerową łączącą Płonie właśnie poprzez Kołbacz ze Starym Czarnowem. I znowu poprzez puszczę, przez ciekawe tereny przebiegająca ścieżka rowerowa i właśnie już bardzo licznie uczęszczana przez rowerzystów. Stepnica zrobiła dojazd do portu, bardzo ważna inwestycja, która udrożniła przejazd przez miasto, główna droga dojazdowa do portu, również ekologiczne oświetlenie uliczne, również termomodernizacja. W każdej z gmin zadania były typowane przez samorządowców, przez mieszkańców, takie, które są najbardziej potrzebne.
Na takie finalne podsumowanie jeszcze pewnie przyjdzie czas, z uwagi na to, że szereg inwestycji realizowanych w ramach tego mechanizmu jest jeszcze realizowanych, natomiast myślę, że to, co się zadziało do tej pory, czyli współpraca samorządów, które starają się budować wspólne rozwiązania dla problemów, które nie mają granic, nie są wyznaczone granicami gmin, tylko mają wymiar zdecydowanie szerszy, to jest już bardzo duży profit zastosowania tego mechanizmu.
Podsumowując, inwestycje infrastrukturalne, drogowe, kolejowe, termomodernizacja, wsparcie przedsiębiorców czy rozmaite inne zadania proekologiczne. To wszystko zostało wsparte funduszami ze zintegrowanych inwestycji terytorialnych Szczecińskiego Obszaru Metropolitalnego. Zobaczyliście, co już zostało zrealizowane, jakie zadania trwają, a jakie zadania jeszcze przed nami. Jedno jest pewne, Szczeciński Obszar Metropolitalny dynamicznie się rozwija.